Postawmy obok siebie dwa bardzo popularne aparaty E K G firmy ASPEL, ASPEL Orange oraz ASPEL Mint w wersji trzysta jeden i zwróćmy uwagę, czym różnią się ich wyświetlacze. W aparacie ASPEL Mint mamy monochromatyczny wyświetlacz, na którym możemy prezentować jeden, trzy lub sześć odprowadzeń. Drukuje nam się na papierze sto dwanaście milimetrów. W przypadku aparatu Orange mamy siedmiocalowy ekran dotykowy i widzimy tutaj dwanaście odprowadzeń. Drukuje nam się na takiej samej drukarce jak w przypadku aparatu Mint.